Przepis na ten pyszny napój z kwiatów, z ziół, z różnych roślin podaję Wam poniżej w, pod filmem. Kliknijcie na napis za trójkącikiem, przeniesiecie się do filmu, jak zrobić ten przepyszny napój z, właśnie z kwiatów i z ziół. Ja go robię przez cały sezon, cyklicznie, od kiedy zaczynają się kwiaty, do aż do końca w zasadzie października, czy listopada, kiedy jeszcze jakieś kwiaty są, już pewnie pojedyncze, no ale staram się, żeby właśnie jak najwięcej korzyści dla zdrowia osiągnąć dzięki właśnie piciu między innymi takich, takich fermentowanych napojów. Polecam Wam bardzo, bo smak jest wyjątkowy.